What the fuck? Oh.
No. Oof. What a dodge. Oh my god, I'm Mr. Woo! I'm playing dodgeball here, what the fuck? Bro, these guys... Let me grab the cannon, what the... Carry, I'm dodging like Neo from the Matrix. Oh no!
Ej,
Fucking way. I'm trying to do this commendation.
<laughs> Sorry.
No, it's...
Próbowałeś IOFH i noże?
O, sorry.
Dobra, przeżyłem. Ja mam 1 HP, ale przeżyłem.
Więc...
Płyniemy prosto w kegi?
Tam, jakie kegi? Nie. A, te kegi. A, reklamacja.
Proszę. <laughs> Nie pykło coś?
Niestety. Nienawidzę burzy. Au! Kocham burzę, kocham burzę! Już nie będę, przepraszam.
Czaszka nie działa.
Ucieknij z tego nosa, żeby nas nie podpalił.
O, bardzo ładnie, Bardzo ładnie. No, to nie jest dobry pomysł, żeby ich luzować.
Wjeżdżaj tam po prostu. No, wskakuj. Aha! <laughs> A żeś wskoczył.
O.
Byłem na sterze, stoję pod pokładem, na samym dole.
Takich rzeczy jeszcze nie widzieliście po prostu. To co ja robię, to jest po prostu jakieś nie żyje.
Tak shot?
<clears throat> Ja pierdolę.
Dobra. Rzucić ci coś, czy na razie
Tak, żagle wszystkie.
Ja zabiłem go, on mnie.
A, jest.
<laughs> Nice shot, dude. <laughs>
No, thanks, you too.
Do 1000 bonkolerów statek szkieletów i to się nawet nie liczy dla załogi, w której jesteś, tylko to jest indywidualny. Indywidualna komendacja. No po prostu no, witki opadają. Jak się człowiek ma nie zdenerwować jeszcze, żeby one chociaż spawn miały. Scattershoty, powiedzmy, że jeszcze można je znaleźć. Widzicie? Na naszych oczach! Wyciągnął kulę! Nie zdążyłem jej wyjąć z działa! Ludzie również mówili o... Dobra, bez komentarza, ale wyglądało to tak, jakbym dźgnął powietrze i beczka wybuchła. Potłuc. To jednak cholera, to wiecie co? Szkielety na powierzchni próbują was gonić przez powierzchnię ziemi. Kręcą się tutaj jak boczek w wodzie i próbują was atakować.
Stop.
Pogodziłem ich.
A, fajny ten blunder.
No, gdzie on jest?
Leży.
Gdzie on jest? Dobra.
Leży, leży, leży.
Ło, John sklipuje to!
O, jaki one!
<laughs> Jak sobie zobaczycie, jak Rocket gra, to ja mam wrażenie, że on gra na padzie non-stop. W tą grę, w Sea of Thieves, bo na padzie... Więc jeżeli autor w bibliotece wykombinował, że się ma biblioteka...
Au! Moja twarz.
Ej.
No co
Ej! Oh, look what I found.
Yeah, so, and you're burning.
Oh, right. <laughs> Sorry, I forgot. <laughs> Oh, shit. Oh, stop it, chest of rage. What the fuck?
Nagle czas to pieniądz.
Pomyślałem.
No bez jaj, że nas Megalodon gryzie.
Słuchaj, to jest zboczenie
Nie, nawet nie poczujesz.
<laughs> Się chyba, kurde, połamał se zęby.
zawodowe.
<laughs> Nawet nie drgnęliśmy.
Nie no, ale ty mówisz, że ten szkielet cię załatwił.
Ale to był niewczytany.
Tak?
To był zielony szkielet.
A, dobra.
O, coś tu kogoś zjada koło mnie.
Zjada? To może ten drugi. A, tak, z beczką płynął i go zjadło.
Ale fart!
<laughs> Jakiego farta miałeś?
Uff!
Zobacz, jak wypłynął.
O, lol. Ale byśmy mieli skegowany statek. Nice. Admiral, go.
Kill the second one.
Ang, ang, ang.
I'm back at us.
Oh, fuck me!
I hit an invisible wall.
You hit my cannonball! Go there, go, go, go.
Nice, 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 nice. No, we didn't have any pressure, man.
Yes, I will give you the pressure, but go there.
Okay, I go.
It's too easy to recover.
I am downstairs killing their skellies.
Nice, nice, nice.
Someone shot me with a... Yes. I want to be sure today.
Nothing to see here. Just Galeon passing by.
Wow.
Wow!
Możemy na Dagertufa, bo jest z wiatrem. I fajnie, że naprawili megal... Cofam to, co powiedziałem. Uwaga, słuchajcie się, jeżeli ktoś się jeszcze nie zorientował. Będę łapał drabinę. Czego słuchajcie? Będziecie mieli dwa dźwięki jednocześnie. Chlupnięcia. No. Ja ci dam, kurde, chlupnięcie, ty! Halo, ja tu tutorial robię. Kurczę. Cwaniacze. <laughs> Nie, nie, nie to chlupnięcie, nie to chlupnięcie.
Goodbye, scoundrel.
What the actual
Chociaż ten jeden tam się tak ruszał, jakby się tylko dołożył do tego strzelanie.
<laughs> Zabiłem go po ciemku.
Ben
<laughs>
Zabił mnie.
Też padł. GG.
Tak.
Szkielety go dopadły.
Ja dostałem też Redmarka.
To jedzie na dół?
Pojechali na dół, no.
Zabiłem go na windzie.
Nice.
Okej, głosuj.
O, nie zagłosowałem? Nie, na to nie głosowałem!
You can do it, Kari. You're not exhausted.
You just need a whip.
Oh.
<laughs>
Ale kto jest kto?
Ale jaki tu jest lag, mi nawet ammo nie podniosło.
Trafiłem w Crow's Nesta i ktoś tam siedzi, dostałem krzyżyk.
No spadł właśnie gościu do wody.
<laughs>
Zabił mnie.
Dziękuję, Jones, wierzysz w moje umiejętności, ale tak blisko nie musimy być. Nie. O.
Nie, ja wiem po prostu, jak się fizyka tej gry zachowuje.
Ona się zachowuje jak chce.
Dlatego ja wiem, jakie ja miałem doświadczenia, jak to robiłem.
O, ta kula armatnia nie doleciała nawet do tego słupa, widziałeś to? Aj, za bardzo odbili. O, wjechali na beczki! No nie wierzę, Rarna pobłogosławił! <laughs> Ej, nie, że ja przed nim nie uciekłem, potem on zaczął przede mną uciekać, myślał, że mnie sprowokuje albo coś, ale wiesz, dalej, kurde, pół żagla i lu. No, więc... O, fuck! Sprzedałem flagę Reapera, nie, kurwa, do złego tego. Ja pierdolę.